Habemus Papam.
Mamy papieża.
Po śmierci papieża Franciszka Kościół katolicki stanął na progu nowej epoki. Z całego świata do Watykanu przybyli kardynałowie elektorzy, by wspólnie wybrać jego następcę. W Kaplicy Sykstyńskiej rozpoczęło się konklawe, jedno z najbardziej tajemniczych i symbolicznych wydarzeń życia Kościoła. Przez tygodnie poprzedzające konklawę prasa i bukmacherzy spekulowali, kto ma największe szanse na objęcie tronu Piotrowego. Analizowano poglądy, życiorysy oraz pochodzenie kulturowe potencjalnych kandydatów, niezwykle zróżnicowane nawet jak na długą historię Kościoła katolickiego. Wśród stu trzydziestu trzech elektorów dominowali Europejczycy. pięćdziesięciu dwóch kardynałów pochodziło ze Starego Kontynentu. Z Azji przybyło dwudziestu trzech kardynałów, z Afryki i Ameryki Południowej po siedemnastu, z Ameryki Północnej szesnaście, a po czterech reprezentowało Amerykę Środkową i Oceanię. Choć historia pokazuje, że wybór papieża potrafi naprawdę zaskoczyć, czego dowodem są pontyfikaty Jana Pawła drugiego i Franciszka, giełda nazwisk była wyjątkowo gorąca. Wielu komentatorów spodziewało się, że nowym papieżem zostanie Włoch, także ze względu na liczebność włoskich kardynałów, bo było ich aż siedemnastu. Najczęściej typowano kardynała Pietro Parolina, doświadczonego watykańskiego dyplomatę z północy Włoch, oraz kardynała Luisa Antonio Tagle z Filipin, znanego z pokory, serdeczności i bliskich relacji z papieżem Franciszkiem. Wysoko w notowaniach znajdował się także kardynał Robert Prevost, Amerykanin, który niemal całe życie poświęcił pracy misyjnej i duszpasterskiej w Peru. Zasłynął też jako skuteczny administrator dykasterii do spraw biskupów. Wśród papabili nie zabrakło również Polaków. Czterech kardynałów z Polski uchodziło za realnych kandydatów: Stanisław Ryłko, Kazimierz Nycz, Konrad Krajewski oraz Grzegorz Ryś. Mimo ogromnego zróżnicowania geograficznego i ideowego, już po dobie obrad w czwartym głosowaniu osiągnięto porozumienie. Po godzinie osiemnastej z komina na dachu Kaplicy Sykstyńskiej uniósł się biały dym. Zabrzmiały dzwony Bazyliki Świętego Piotra. Kilkadziesiąt tysięcy wiernych na placu wybuchło entuzjazmem. Nowy papież został wybrany. Zgodnie z tradycją tuż po wyborze zapytano go, czy przyjmuje decyzję konklawe i jakie imię przyjmuje. Gdy potwierdził, przeszedł do tak zwanego pokoju łez, zakrystii przy Kaplicy Sykstyńskiej, gdzie po raz pierwszy założył białą sutannę i cały strój papieski. Tam też odebrał pierwszy hołd od kolegium kardynałów. Nowym papieżem został Robert Francis Prevost Martinez, który przyjął imię Leon czternasty. Zanim przejdziemy do najważniejszych informacji o nowym papieżu, mamy dla Was kilka ciekawostek związanych z konklawę. jeden. Symbolika dymu. Do uzyskania odpowiedniego koloru spala się specjalne substancje chemiczne. Obecnie jest to mieszanina cukru, saletry i chloranu potasu. dwa.
Najdłuższe konklawe w dziejach Kościoła katolickiego odbyło się w Viterbo i trwało aż tysiąc jeden dni, od tysiąc dwieście sześćdziesiątego ósmego roku do tysiąc dwieście siedemdziesiątego pierwszego. Kardynałowie przez niemal trzy lata nie mogli dojść do porozumienia. W końcu miejscowi mieszkańcy, zniecierpliwieni brakiem papieża, zamknęli ich pod kluczem, ograniczyli racje żywnościowe, a nawet zdjęli dach z budynku, by przyspieszyć decyzję. trzy. Z kolei najkrótsze konklawe miało miejsce w tysiąc pięćset trzecim roku i trwało zaledwie kilka godzin. Papieżem wybrano wówczas Piusa trzeciego, który zmarł po dwudziestu sześciu dniach pontyfikatu ze względu na chorobę. cztery. Habemus papam, co to znaczy? To łacińska formuła oznaczająca mamy papieża. Wypowiada ją kardynał protodiakon z balkonu Bazyliki Świętego Piotra, ogłaszając imię nowo wybranego biskupa Rzymu. pięć. Minimalna liczba głosów potrzebna do wyboru papieża. Kandydat musi uzyskać co najmniej dwie trzecie głosów elektorów obecnych na konklawę. Jeśli liczba nie jest podzielna przez trzy, stosuje się specjalne zaokrąglenie w górę. sześć. Słowo konklawe pochodzi z łacińskiego cum clave pod kluczem. Kardynałowie są zamykani w kaplicy sykstyńskiej i odcięci od świata zewnętrznego do momentu wyboru nowego papieża. No dobra, wróćmy do naszego głównego bohatera. Robert Prevost urodził się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku w Chicago. Dorastał w Dolton na przedmieściach miasta. Już w dzieciństwie przejawiał powołanie do kapłaństwa. Jego koledzy wspominają, że jako nastolatek wiedział dokładnie, co chce robić w życiu. drugiego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku wstąpił do zakonu świętego Augustyna. Profesję wieczystą złożył dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, a święcenia prezbiteratu przyjął dziewiętnastego czerwca rok później w Rzymie z rąk arcybiskupa ówczesnego proprzewodniczącego sekretariatu do spraw niechrześcijan. Przez wiele lat służył w Peru, był między innymi prefektem zakonu seminarium w Trujillo, misjonarzem i wykładowcą. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewiąty do dwa tysiące pierwszego pełnił funkcję prowincjała amerykańskiej prowincji Augustianów, a następnie przez dwanaście lat był przełożonym generalnym całego zakonu. Po powrocie do Chicago był wikariuszem prowincjalnym oraz dyrektorem formacyjnym w tamtejszym konwencie. W dwa tysiące czternastym roku papież Franciszek mianował go administratorem apostolskim diecezji Chiclayo oraz biskupem tytularnym Sufar. Święcenia biskupie otrzymał dwunastego grudnia dwa tysiące czternastego roku. W dwa tysiące dwudziestym roku papież powierzył mu tymczasowe kierowanie diecezją Callao. Funkcję tę pełnił przez ponad rok. Prevost dał się poznać jako pasterz bliski ludziom, wspierający ubogich, migrantów i mieszkańców peryferii. Wspierał Wenezuelczyków uciekających przed kryzysem, odwiedzał wspólnoty w odległych regionach Amazonii. Jednocześnie był też człowiekiem zasad, krytykował promowanie ideologii gender w szkołach i wyrażał dystans wobec redefinicji pojęcia rodziny. W dwa tysiące dwunastym roku mówił o potrzebie wierności Ewangelii w obliczu alternatywnych stylów życia. Choć nie tak otwarty jak Franciszek wobec środowisk L G B T, nie był też bezwzględnym konserwatystą.
Raczej człowiekiem środka. trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku papież Franciszek mianował go prefektem dykasterii do spraw biskupów i przewodniczącym papieskiej Komisji do Spraw Ameryki Łacińskiej. Jednocześnie nadał mu tytuł arcybiskupa ad personam. Urząd objął w kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. dziewiątego lipca podczas modlitwy Anioł Pański ogłoszono jego nominację kardynalską. szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku papież Franciszek wyniósł go do godności kardynała biskupa najwyższego stopnia w kolegium kardynalskim, powierzając mu włoską diecezję suburbikarną Albano. W tym samym czasie Prevost został członkiem aż ośmiu najważniejszych dykasterii kurii rzymskiej, między innymi do spraw ewangelizacji, nauki wiary, duchowieństwa, kościołów wschodnich, a także papieskiej Komisji do Spraw Państwa Watykańskiego i dykasterii do spraw kultury i edukacji. A więc Leon czternasty. Jakie ma poglądy? Prevost jest uważany za centrystę, ale w niektórych kluczowych kwestiach społecznych jest postrzegany jako postępowy. Od dawna wspiera zmarginalizowane grupy podobne jak Franciszek, który bronił migrantów i ubogich. Przewodniczył jednej z najbardziej rewolucyjnych reform przeprowadzonych przez Franciszka, kiedy dodał trzy kobiety do organu głosującego, który decyduje, które nominacje biskupie przekazać papieżowi. Wybór papieża z U S A, który przez dziesięciolecia działał na peryferiach kościoła w ubogich dzielnicach Peru, wzbudził ogromne zainteresowanie, ale i nadzieję. Dla jednych był zaskoczeniem, dla innych dowodem, że duch reformy rozpoczętej przez papieża Franciszka nie został zatrzymany. Media błyskawicznie zareagowały. Serwisy informacyjne na całym świecie przerwały regularne programy, by transmitować pierwsze wystąpienie nowego papieża. Eksperci zauważyli, że wybór Prevosta jest sygnałem kontynuacji kursu bliskości z ubogimi, otwartości duszpasterskiej, ale też pewnego umiarkowania doktrynalnego. W wielu komentarzach podkreślano, że papież amerykański misjonarz, który zaczynał w małym miasteczku pod Chicago, może być pomostem między północą a południem, między centrum kościoła a jego obrzeżami. W Ameryce Łacińskiej, a zwłaszcza w Peru, gdzie Prevost spędził kilkadziesiąt lat, reakcje były szczególnie entuzjastyczne. Telewizje pokazywały sceny radości z parafii, w których pracował, wspomnienia wiernych i kapłanów, którzy znali go osobiście. To człowiek, który zna nasze codzienne życie, który nie bał się być z nami w najtrudniejszych chwilach, mówiła jedna z parafianek z Chiclayo. Także w U S A wielu katolików przyjęło wybór z dumą i wzruszeniem, zwłaszcza w Chicago, gdzie dorastał i gdzie rozpoczęła się jego droga wiary. Jego dawny kolega ze szkoły, John Dagney, powiedział dziennikarzom: zawsze wiedzieliśmy, że Robert ma coś wyjątkowego, ale że zostanie papieżem, to dla nas cud i zaszczyt. Dziś Kościół katolicki zyskał nowego papieża, człowieka, który łączy w sobie duszpasterską wrażliwość z teologiczną stałością. Papieża, który zna życie zwykłych wiernych, ale i mechanizmy watykańskiej Administracji. Człowieka, którego droga rozpoczęła się na przedmieściach Chicago w rodzinie pobożnych katolików, a zakończyła się na tronie świętego Piotra. Jaki będzie jego pontyfikat? Czy zdoła pogodzić podzielony Kościół i wprowadzić go w dwudziesty pierwszy wiek, nie gubiąc jego tożsamości? Odpowiedź dopiero przed nami.